Cześć kochani, witajcie. Dzisiaj wykonujemy przepis na keto bułeczki, także zapraszam do oglądania następnej części filmu, gdzie pokażę składniki, pokażę, jak przygotować oraz jak je piec. Pozdrawiam. Kochani, co jest potrzebne do wykonania tego przepisu? 300 g śmietany wiejskiej, 36%, 6 jajek, 100 g łupin babki jajowatej, 2 łyżki proszku do pieczenia, sól, 20 g ziaren lnu. Tutaj macie składniki. Możecie kupić Superfoods, łuski babki jajowatej, błonnik, coś takiego. Jest to ekologiczny produkt, także jak najbardziej polecam. Akurat tu jest 100 gram, także dajecie całe opakowanie. Siemię lniane, proszek do pieczenia, śmietanka wiejska. Jest to typowo śmietanka zakupiona od rolnika, tak samo jajeczka. I tutaj mamy sól kłodawską. Kochani, wszystkie składniki umieszczam w wysokim naczyniu, aby łatwo się blendowało. Formujemy bułeczki. Ciasto fajnie odchodzi od ręki. A tak się prezentuje efekt końcowy. Keto bułeczki gotowe. Pieczemy w 170 stopniach przez 25 minut. Potem zmniejszamy do 150 stopni. Piekarnik ustawiony z termoobiegiem. Bułeczki zostawiamy pół godziny w piekarniku do ostygnięcia. Dopiero później wyciągamy. Zapraszamy do subskrypcji, komentowania oraz naciśnięcia dzwoneczka. Pozdrawiamy. Pa!